Dzień dobry, wita Was Menard Wiesław. Mamy dzisiaj siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zabiorę Państwa na chwilę na budowę w centrum Borów Tucholskich, aby pokazać pokrótce, jak wygląda stan zaawansowania trzeciego etapu budowy osiedla domów jednorodzinnych w centrum Borów Tucholskich, Rosochatka Śliwice. Za chwilę będziemy na budowie. Jesteśmy właśnie na budowie, to co Państwu mówiłem, w centrum Borów Tucholskich. Widzimy na pierwszym planie trzeci etap. Jest to szeregowiec składający się z sześciu domów, z czego trzy są jeszcze dostępne. A tak jak wczoraj w Warlubiu powiedziałem Państwu, że ruszyliśmy z robotami z uwagi na wiosnę, na wiosnę, która nas zaszczyciła i pozwoliła nam kontynuować pracę. Czyli pracę kontynuujemy, budowlane. Jest to trzeci etap. Jak widzicie, już stan surowy mamy zrobiony. Kompletujemy e, prace wykończeniowe dachów. Tam w głębi widać pierwszy etap, on już jest zamieszkały, ten budynek. A poniżej drugi etap, że całe osiedle będzie miało czternaście domów.
Z czego te trzy są jeszcze dostępne. Zapraszam do kontaktu w sprawie kupna domu. Mój telefon sześćset trzy osiemset jedenaście sześćset czterdzieści. Zachęcam do śledzenia mojego kanału na YouTubie i na Facebooku. Do zobaczenia w następnych odcinkach.